Witamy Państwa na konferencji prasowej. Szanowni Państwo, od wczoraj Donald Tusk zmienił zdanie na temat przymusowej relokacji i w związku z tym, że w polityce, jak Państwo wiecie, liczy się wiarygodność i mówić można wszystko, ale liczą się czyny, chcemy mu zadać pytanie. Chcemy przypomnieć, że w tej chwili pakt migracyjny wraca z powrotem do Parlamentu Europejskiego. I bez zgody Parlamentu Europejskiego ten pakt migracyjny nie wejdzie w życie. I skoro intencją Donalda Tuska jest to, aby ten pakt nie wszedł w życie i jak wszyscy wiemy, chwalił się wielokrotnie takimi wpływami, szczególnie w najważniejszej grupie, grupie Webera w Parlamencie Europejskim, to oczekujemy od niego dzisiaj oświadczenia i odpowiedzi na pytanie, czy w związku z tym sprawi, że grupa Webera z posłami Platformy Obywatelskiej odrzuci pakt migracyjny w Parlamencie Europejskim. To jest bardzo proste. Wiecie Państwo, bo mało się mówi w Polsce na temat tego, że przecież to nie prezydencja szwedzka przygotowała pakt migracyjny. Wcześniej to Parlament Europejski z grupą Webera przyszykowali nam tak skandaliczny projekt, który, jeżeli można tak to w ogóle nazwać, prezydencja szwedzka poprawiała. Dlatego, że w projekcie, który został przyjęty między innymi za sprawą grupy Webera w Parlamencie Europejskim, nie było możliwości wykupienia się, nie było możliwości, nie było mowy o ograniczonych kwotach. Tam tak naprawdę do relokacji podlegały kwoty nieograniczone. To mogły być ogromne liczby ludzi, którzy trafiliby do Polski. Na przykład tych, którzy dzisiaj podpalają Francję, albo tych, którzy mają potężne kartoteki i historię penitencjarną. I my nie chcemy się na to zgodzić. Dlatego jeszcze raz pytanie do Donalda Tuska. Czy jeżeli jest przeciwny od wczoraj pakietowi migracyjnemu, to czy w takim razie sprawi, że jutro będzie oświadczenie grupy Webera i że zostanie to odrzucone? Bo jeżeli nie, to te jego enuncjacje nie mają żadnego znaczenia, bo w polityce można powiedzieć wszystko. Czyny, a nie słowa.
Szanowni Państwo, może wejdę na środek. Szanowni Państwo, dzisiaj też słyszeliśmy jedną z wypowiedzi pani poseł Ochojskiej, która sugeruje, poseł, która została wybrana z list, na których była Platforma Obywatelska, z Koalicji Europejskiej, która sugeruje uruchomienie procedury naruszeniowej związanej z funkcjonowaniem zapory na granicy polsko-białoruskiej. Wiemy, że ta zapora skutecznie broni nas przed sztucznymi falami migracyjnymi, które są wywołane przez władze białoruskie i władze rosyjskie. Te działania hybrydowe, które były uruchomione przed wojną, były preludium właśnie do tego, aby doprowadzić do zakłóceń geopolitycznych na terenie Unii Europejskiej, tak aby późniejsze miesiące, w których planowała Rosja zaatakować Ukrainę, były łatwiejsze dla Rosji, jeżeli chodzi o działania wojenne. Dzisiaj kolejne takie wypowiedzi, które szkalują przede wszystkim tych, którzy chronią polskich granic, ale też które podważają zasadność funkcjonowania zapory na granicy polsko-białoruskiej, powodują, że warto postawić pytanie wobec posłów Platformy Obywatelskiej, również wobec posła Sterczewskiego, wszystkich tych, którzy wtedy organizowali różnego rodzaju szkodliwe happeningi, w jaki sposób zachowacie się w tym zakresie.
Bo jak rozumiem, to jest sposób na to, aby w przyszłości na przykład procedura naruszeniowa została uruchomiona w Komisji Europejskiej i co? Co dalej? Jeżeli Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej na przykład wydałby zabezpieczenie, tak jak w przypadku Turowa, dotyczące tego, aby taka zapora nie funkcjonowała, czy tak jak Rafał Trzaskowski w sprawie Turowa, czy tak jak Szymon Hołownia w sprawie Turowa, też wtedy będziecie mówić, że należy te wyroki wykonywać, te decyzje realizować, nawet kosztem polskiego bezpieczeństwa? Te pytanie dzisiaj należy postawić, ponieważ dzisiaj te słowa padają wiele miesięcy po tym, gdy granica polsko-białoruska jest chroniona, gdy widać, jaki był cel faktyczny działań ze strony Łukaszenki. I apelujemy dzisiaj do pana Donalda Tuska, aby wszystkie te osoby, które podważają tego typu działania obronne, po prostu wyrzucił ze swojego klubu parlamentarnego, żeby dał jasny sygnał, że nie ma zgody na podważanie polskiego bezpieczeństwa, że nie ma zgody na to, aby rezygnować z ochrony polskich granic. Przypomnijmy też, że sam Donald Tusk miał duży kłopot z tym faktem, ponieważ jego klub parlamentarny tutaj w Sejmie nie poparł budowy zapory na granicy polsko-białoruskiej, a sam Donald Tusk twierdził, że ta zapora nigdy nie powstanie. Więc zachęcam, panie przewodniczący, aby pan wybrał się na granicę polsko-białoruską i zobaczył, bo ona cały czas tam stoi. I dopóki rząd Prawa i Sprawiedliwości będzie rządził, będzie nadal tam stała. Natomiast co do waszych działań mamy ogromne wątpliwości. Oczekujemy jasnego odcięcia się od tych słów, które podważają kwestię funkcjonowania zapory na granicy polsko-białoruskiej.
Szanowni Państwo, to, że politycy Platformy Obywatelskiej zmieniają zdanie, to, że miotają się od ściany do ściany w kwestii paktu migracyjnego, to jest oczywiście faktem. Przez wiele tygodni byliśmy mamieni informacjami, jakoby ten pakt migracyjny, azylowy, który jest przygotowywany na forum Unii Europejskiej, nie jest paktem obowiązkowym, czy ta relokacja przymusowa nie jest obowiązkowa dla państw członkowskich Unii Europejskiej. Dzisiaj nagle okazuje się, właściwie od wczoraj, że Donald Tusk, pomimo tego, że ich zdaniem nie jest obowiązkowy, nagle się od niego odcinają. Ale szanowni państwo, my jako Prawo i Sprawiedliwość i cały obóz Zjednoczonej Prawicy mówimy parlamentarzystom z Platformy Obywatelskiej sprawdzam i będziemy regularnie ich odpytywać i prosić o podpisanie deklaracji, że nie poprą ich politycy, że oni również nie będą popierali kiedykolwiek tych rozwiązań w zakresie przymusowej relokacji, które są proponowane, które są wypracowywane na forum Unii Europejskiej. Niestety tak się składa, że już kilku polityków odmówiło, w związku z tym to pokazuje, jaka jest wartość słowa polityków Platformy Obywatelskiej. Jedno mówią, zupełnie co innego robią. Już nieraz zresztą mieliśmy z tym do czynienia. Szanowni Państwo, to całe zachowanie i zamieszanie po stronie opozycji, ten wielki chaos w szeregach Platformy Obywatelskiej, jaki zapanował w kontekście paktu migracyjnego, Zaproponowanego przez Unię Europejską, pokazuje, jak ważna jest sprawa referendum. Referendum, które powinno być w tej sprawie w Polsce przeprowadzone, bo tylko wtedy, kiedy będzie ono wiążące, będzie wiązało ręce każdej władzy od lewa do prawa i będzie zobowiązywało wówczas rządzących do tego, aby nie podpisywać się pod przymusową relokacją proponowaną przez Unię Europejską. I o tym właśnie mówimy jako Prawo i Sprawiedliwość już od kilku tygodni. Dziękuję.